Witam, witam, tu Marian Tysiące Płyt, to jest znowu ja z płytą doktora Dre. Też dwa tysiące jeden się nazywa, powinien nazywać The Chronic. Myślałem, że już nic nie nagra lepszego, ale w mordę kopane nagrał jeszcze lepszy niż tamtą płytę. Słuchałem, słuchałem, okładka zajebiście fajna, czarna, jak metaliki. O, tu otwieramy, znowu jest zioło do palenia. Książeczka też jest fajna, pokażę wam. <laughs> Otwieramy. I tu widzimy wszystko, co byśmy chcieli widzieć. Tytuły piosenek, zdjęcia gości, którzy z nimi nagrywali. Beat jest, no, zajebisty. Najlepszy kawałek jest z tego albumu. Ten, co tak leci na tym fortepianku. Nawet Chopin grał to. Chociaż już nie żyje tyle lat. Jak się nazywa? A, Still Dre. No to, to jest kozacki kawałek. No, po prostu rozwaliło mnie. Babcia spadła z krzesła, jak to słyszała. I cały czas słucha tego Dreya. Pali, nie wiadomo co. <laughs> Wariują ludzie po tym, słuchają, rzucają się. Ksiądz z ambony rzucał przekleństwami. <laughs> Mówią, że to jest szatańska pierdolona muzyka mówiona, a to właśnie nie ma racji. Ksiądz to jest psychopata. <laughs> Słuchajcie, powiem wam, doktora Dreya, najlepszy producent i raper, jaki wyszedł kiedykolwiek z matki brzucha do tej pory. Ma sto lat jak żółw, można powiedzieć, i nagrywa takie bity, że aż trzęsą się stare baby na ławkach. Koniec opowieści ścisłej treści. Subskrybujcie mój kanał, Instagram, Marian i Milion Tysiące Płyt. No, do widzenia.